Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotuję paczkę dla Meksykana. Taki był wasz wybór na Instagramie, a że Mexicano dobry chłopak, więc podzieli się z Jankiem Rodo pewnymi przedmiotami, ale żeby się nie kłócili, więc przygotowałem im takie oto napisy i będę oklejał przedmioty, żeby wiedzieli, co dla kogo. W międzyczasie zrobimy sobie jeden mały test, ale to za chwilę. A jeśli jesteś tu pierwszy raz i oglądasz mój kanał po raz pierwszy, to tutaj gdzieś na dole jest czerwony przycisk, który powinien być szary, więc zachęcam do kliknięcia jego i zapraszam do oglądania. Chciałbym jeszcze dodać, że szykuję się do przygotowania paczki premium na Szkolną 17, bo widzę, że ten temat Was dosyć mocno interesuje, ale chciałbym w 100% Wam oddać władzę nad tym, co im wysłać, więc śledźcie Instagrama, tam będą się pojawiać w relacjach produkty, które chciałbym im wysłać, a Wy pomóżcie mi dokonać tego wyboru, co im wysłać. Więc pamiętajcie, Instagrama znajdziecie gdzieś tam na dole w opisie mojego. Również na Instagramie decydowaliście, czy wysłać Meksykanowi telewizor, czy drukarkę. Wygrał telewizor zdecydowanie. Ale żeby chłopaki się nie kłócili, więc dołożę jeszcze od siebie drugi dla Janka Rodo. W pierwszym filmie z paczki, którą ode mnie dostali, bardzo narzekał, że ma dużo pilotów, a nie ma telewizora, więc tym razem będzie miał. Może nawet sobie podłączy tego Pegasusa, którego dostał w pierwszej paczce, ale to już pewnie pojechał gdzieś na wysypisko, bo nie wiedział, co to jest. Żeby trochę zamortyzować tam telewizory podczas drogi, użyję trochę takich ciuchów z prestiżowych lumpeksów, H&M, Zary, innego tego typu rzeczy. A pewnie się Meksykanowi przydadzą. Tego nie podpisuję, bo może nie będą się kłócić o te ciuchy.
Przejdźmy powoli do testu, o którym mówiłem. A mianowicie tu mamy pieluchę. Również na Instagramie zdecydowaliście, że to ona powinna pojechać do Meksykana. No ale żeby nie była taka fajna i suchutka, sprawdzimy, ile potrafi przyjąć wody. Wyzwanie ode mnie to 1,5 litra. Poczekajmy, aż wciągnie. Na razie dostała tyle. A my pakujemy dalej. W ostatniej paczce na szkolną pojechał kawałek odkurzacza, więc drugi kawałek jedzie i teraz. Jan Rodo ma zawsze problem z tym, że nie może zmieścić nogi w te laczki, co mu wysyłam, więc dostanie jednego, ale do skompletowania. Święta się zbliżają, również i na szkolnej pewnie nie ominą wielkimi krokami. Mam nadzieję, że Janek sobie tam przyozdobi dom, rezydencję na szkolnej. No ale dla Jarka też coś mamy. Coś, co nie potrafił rozkminić chyba, co to jest, albo nie wiedział, jak użyć Krzysiek. Więc dla Meksykana również jakieś kółeczka. Mexicano tu widziałem, że ostatnio występuje w takiej koszulce chyba AEK-u Ateny, więc to chyba chce być sławnym piłkarzem, przydadzą mu się getry. Kleję tu jedną karteczką. Mam nadzieję, że się połapie, że wszystkie są dla niego.
Dostał getry, dostanie również prawie nowe piłkarskie buty. Mam nadzieję, że z rozmiarem trafiłem. Ze znanej firmy z takim kociakiem. Janek by wyrzucił na śmieci, bo powiedziałby, że to używane. Jak święta u Janka, to również i śnieg by się przydał. Mam nadzieję, że będzie wiedział, jak użyć. Środek na kurzajki, również dla Janka. W międzyczasie już chyba trochę woda wsiąknęła w naszą pieluchę, więc dolejemy jej trochę. No już takie 1/3 butelki została wlana. Zobaczymy, ile sobie ta pielucha poradzi, bo to pielucha najbardziej znanej firmy na świecie, więc zobaczymy, ile jest warta. Na szkolną, jak pewnie oglądało większość z Was, już pojechała rączka do piły i cylindry. To i kawałek obudowy się im przyda. Z racji tego, że idą upały, a Janek tak musi się chronić przed słońcem, że chodzi w swetrze, gdy jest upał, więc damy mu tutaj łagodzący balsam po opalaniu. Mam nadzieję, że się rozbierze, opali i przyniesie mu to ulgę. Jakiś czas temu też była akcja, że Janek zgolił wąsy, więc jak będzie to chciał kontynuować, przyda mu się pianka. Janek również jeździ Asterką Bożą z Krzyśkiem, więc przyda się może, aby posprzątał trochę Krzyśkowi. A i będzie mu ładnie im pachnieć.
Major tam mówi podobno, że Janek się nie myje i w ogóle. Więc dostanie taką kuleczkę pod pachy. Chyba nawet damska. 48 godzin trzyma, więc 48 godzin nie musi się myć. A może nawet i dłużej. Mexicano trochę lubi gotować, a jak gotować, to i jeść. A po jedzeniu można się ubrudzić, więc może sobie założyć śliniaczek. Janek pomaga przy koszeniu Krzyśkowi i na pewno kawałek obudowy od kosiarki również mu się przyda. Spójrzmy do pampersa. No już jest chyba szczyt jego możliwości. To już woda więcej chyba już nie przyjmie wody, więc możemy go skręcić tak jakby był używany. No, taka piękna kuleczka. Więc butelka była pełna. Myślałem, że więcej przyjmie tej wody, ale chyba nie jest źle. Wodę też im dorzucę. Może się przyda. Kawałek torby podróżnej, jakby miał się przeprowadzić na stałe do Krzyśka Janek Rodo. No i tutaj nie będę już dawał podpisu, tylko tak luzem wrzucę coś, co Janek uwielbia sprawdzać. Bateryjki. A, jeszcze bym był zapomniał. Mam dla niego krem nawilżający. Jakiś taki tego typu. Też mu się przyda, bo pewnie dba o swoje ciało. No i standardowo już tutaj chyba tradycyjnie, ale damy to dla Meksykana. Dachóweczka. Paczkę zamykamy.
Nalepka adresowa wydrukowana. Ja jadę na pocztę, a wy wbijajcie na Instagrama i pamiętajcie, że tam będziemy wybierać to, co wysyłamy na Szkolną 17. Na razie. Do następnego filmu.